Witajcie kochani, Ela Liszewska. Jesteśmy już w nowym roku. Rozpoczął się nowy rok 2025. Pragnę złożyć Wam najlepsze, najserdeczniejsze życzenia. Zdrowia, pomyślności i realizacji wszystkich Waszych marzeń. Za realizację wszystkich Twoich marzeń odpowiedzialna jest Twoja podświadomość. Więc skupimy się na tym, czy Twoja podświadomość gotowa jest realizować Twoje świadome marzenia. Natomiast zadaj sobie pytanie, czy wiesz, jakie masz marzenia? Czy tak naprawdę wiesz, do czego dążysz w tym roku? Bo jeżeli nie wiesz, to Twoja podświadomość zmaterializuje Ci chaos. Więc w obecnym dzisiejszym filmiku skupimy się na samoświadomości. Skupimy się na tym, czego pragniesz. A w następnym będziemy rozmawiać o tym, jak zadziałać, żeby wasza podświadomość to zmaterializowała. A więc zaczynamy. Przede wszystkim podziękuj staremu rokowi za to, co się wydarzyło. Wydarzyły się może fajne rzeczy lub mniej, przyjemne lub nieprzyjemne. Myślę, że wiesz i wierzysz w to, że wszystko w swoim życiu dzieje się po coś, że materializują się wszystkie sprawy z jakiegoś powodu. Więc jeżeli coś się zadziało, to to ci ma coś pokazać i czegoś cię nauczyć. Może zaczniemy od tego. Pamiętaj, żeby wypisać sobie wszystkie rzeczy, które ci się nie udały. I zapytaj się swojej podświadomości, dlaczego. Dlaczego mam za mało pieniędzy? Dlaczego mam za mało związku, dobrego związku? Dlaczego mam za mało pieniędzy? To już było. Dlaczego nie realizują się pewne rzeczy w moim życiu? Dlaczego partner mnie odrzuca? Dlaczego tak się dzieje? Jaką korzyść twoja podświadomość ma z tego, że to materializuje? Pamiętaj również, że masz takie narzędzie jak niedokończone zdanie. Więc jeżeli nie wiesz, nie przychodzi ci odpowiedź od razu, gdy zadajesz pytanie do podświadomości. Podświadomość broni do tego dostępu, ponieważ ona wierzy, że tak ma się dziać. Ale możemy ją obejść i wiecie w jaki sposób. Pisząc niedokończone zdanie. Nie udało mi się to czy tamto, bo mam za mało tego czy tamtego. Nie mam relacji, mam nieudaną relację, bo... I jeżeli będziesz systematycznie, regularnie pisać, przyjdzie odpowiedź. Natomiast dziś podziękujmy Twojej podświadomości za zrealizowanie tych spraw, które się zadziały, ponieważ one nas czegoś uczą.
Możesz popisać sobie zdania. Dziękuję za i wypisz za wszystko, co się wydarzyło. Za dobre i za złe. Jeżeli będziesz pisać, że dziękujesz za to, co się wydarzyło niefajnego w twojej ocenie, to wtedy nie skupiasz się na tym nieprzyjemnym, a skupiasz się na energii wdzięczności. I to jest bardzo ważne. Więc pamiętaj, podziękowania za to, co się w życiu wydarzyło. A następnie wypisz sobie, czego pragnęłaś, czego pragnąłeś w zeszłym roku i co się nie zrealizowało. I podzielmy sobie to na kilka punktów. Związek, praca, pieniądze, zdrowie, rodzina, rozwój lub to, czego pragniesz. I w każdym z tych punktów, które wymieniłam, zastanów się, jak wyglądał twój rok i podsumuj to. To jest praca dla ciebie, nie na ten filmik, tylko po filmiku. Wypisz sobie wszystkie te punkty i zastanów się w każdym z nich, co było dobrego, a co według ciebie ci nie odpowiadało. Za dobre dziękujemy, z miłością, za to, co było nie okej, również dziękujemy w takim aspekcie, że dziękuję ci wszechświecie, dziękuję ci podświadomości za tę lekcję, bo z niej wyciągnę za chwilę jakąś lekcję. Kiedy to napiszesz, co ci się nie udało, zapisz, czego pragniesz w kolejnym roku. I znowu, od czego zaczniemy? No niech to będzie rodzina, związek. I tu się na chwilkę zatrzymamy. Rodzina to jest coś więcej niż związek. Rodzina to są najmniejsza rodzina, najmniejsza komórka rodzinna to my i dzieci, jeżeli macie dzieci, lub większa my i rodzice, my i rodzeństwo, my i inne osoby. A związek to tylko ty i twój partner, ty i twoja partnerka. Więc zastanów się teraz, czego pragniesz, jeżeli chodzi o twoją rodzinę. I pomyśl sobie, jeżeli to zapiszesz, w jakim punkcie jesteś dzisiaj. Przyjmijmy sobie skalę od 1 do 10. Więc w jakim punkcie jesteś dzisiaj? Jeżeli pragniesz porozumienia rodzinnego, a masz dobrą relację z mamą na przykład, a nie dobrą z tatą, no to w którym punkcie jesteś według ciebie? 4, 5, 6? Zapisz sobie. I tak we wszystkich aspektach swojego życia. Jeżeli chodzi o związek, jeżeli nie masz związku, a pragniesz mieć związek, to jesteś w punkcie 0.
Jeżeli masz związek częściowo cię satysfakcjonujący, no to jesteś w punkcie 3, 5, 7, to tylko ty wiesz. Jeżeli chodzi o pracę, jeżeli nie masz pracy, to jesteś w punkcie 0. Jeżeli zmieniasz pracę, może jesteś w punkcie 3, a może już 7. Jeżeli chodzi o pieniądze, czy masz ich wystarczająco? Najczęściej każdy z nas mówi, że ich jest jeszcze niewystarczająco, że mogło być więcej. Więc napisz sobie, w którym punkcie jesteś dzisiaj. Jeżeli chcesz, załóżmy, zarabiać jakąś kwotę pieniędzy. I jeżeli, no dla przykładu się liczy 1000 złotych za mało, 10 tysięcy, bo jesteśmy w skali od 1 do 10. Jeżeli ktoś chce zarabiać 10 tysięcy, a zarabia w tej chwili 5, jest w skali 5. W punkcie 5 na tej skali. Jeżeli zarabiasz 3000, jesteś w punkcie 3. Jeżeli 7, jesteś w punkcie 7. Czyli co? Jeszcze nam zostało, jeszcze nam został rozwój, jeszcze nam zostało zdrowie. Jeżeli jesteś zdrową osobą, ale może to zdrowie trzeba podtrzymywać, ćwiczyć, biegać, czy cokolwiek jeszcze innego robić, chodzić do lekarza, więc może na badania kontrolne, więc może jesteś w punkcie 9, a może masz jakieś problemy zdrowotne, jesteś w punkcie 3, 5, 6. Zapisz to. I ważne jest, żeby skupić się przede wszystkim na tym, gdzie jesteśmy, na tym punkcie, gdzie jesteśmy najbliżej zera. Jeżeli jesteś najbliżej zera, bo nie masz związku, więc większą część energii skupimy na tym, żeby zrealizował się twój związek. A jeżeli zdrowotnie jesteś w punkcie 9, więc okej, możemy pozostać przy tym punkcie 9 i mniej energii przeznaczyć na twoje zdrowie. Natomiast każdy z tych punktów powinien być zrealizowany, bo to jest bardzo ważne. Przypomnijmy sobie na podsumowanie tego filmiku, jakie punkty należy wypisać na podsumowanie starego roku i plan nowego roku. Więc zaczynamy. Jeszcze raz przypomnę. Zdrowie. No, niech będzie, zaczynamy od zdrowia, nieważne które. Zdrowie, rodzina, związek, praca, pieniądze, rozwój. Jeżeli chcesz coś dołożyć, to oczywiście, że możesz. Możesz przyjaciół dołożyć. Możesz dołożyć jeszcze cokolwiek innego. Dołóż to, co chcesz, żeby w twoim życiu się realizowało. Więc podsumuję. Zapiszmy, co się nie zrealizowało, w jakim punkcie jesteś że na przyszły rok, Twój cel na przyszły rok, niech to będzie 1 stycznia 26. Co chciałabyś, co chciałbyś osiągnąć na 1 stycznia 26? I będziemy się w następnym filmiku skupiać na tym, ażeby do tego dojść. Ten filmik poświęcony był temu, żebyś sobie uświadomiła, żebyś sobie uświadomił, czego pragniesz, nad czym należy się skupić i żeby dalej programować swoją podświadomość tak, aby również do tego dążyła, a nie tylko twoja świadomość. Wkrótce powiem Ci, co możemy zrobić, aby podświadomość realizowała Twoje plany i marzenia. Do zobaczenia. Ela Liszewska.